Siemanko Miedziowi, zapraszam Was na ostatni już vlog z naszego obozu przygotowawczego, a będzie się działo naprawdę, naprawdę sporo. Zabierzemy Was najpierw na jeden z ostatnich treningów na tureckiej ziemi. Pokażemy Wam z bliska, jak przebiega rehabilitacja Mateusza Grzybka, a na koniec wspólnie wybierzemy się na tradycyjny obozowy chrzest dla naszych obozowych debiutantów. Gotowi? No to zaczynamy!
Ta godzinka? trzydzieści sześć, zobaczcie. O. Proszę.
Ale jak rzucasz te wrotki.
Dawaj. Ty bez kitu, dawaj mi.
Przybliż i pokaż, ile rzuciłeś.
Co jest, Marek? Będziesz nagrywał?
Nie, chłopie, a bez zdjęcia ci będę robił, nie? <laughs> Chyba to.
Ale to wiesz, musisz...
Raz. No to zaraz ja to tam podejdę, zrotuję, ty mi tu nie ruszaj.
Aha.
Ej!
Wow.
Ue! Proszę zobaczyć. Ale petarda, chłopie, pato. Sitar, lubisz mnie czy nie? Sitar. Okej, dzięki.
Lubię cię. Mareczku, ja cię uwielbiam.
Lubisz?
Ty jesteś najlepszy zawodnik Zagłębia Lubin.
No właśnie. No ja też tak myślę.
I najładniejszy.
Z numerem siedem.
Tak, tak. Ja.
Jeśli chodzi o zawodników z numerem siedem, Marek jest najlepszy.
Oczywiście, że tak, no bo tylko on ma numer siedem.
Z numerem siedem, no nie no, teoretycznie siedemnaście.
Ale to jest inny numer, tak?
No, ale no numer siedem też tam jest.
No, numer, który zawiera liczbę siedem, jakby powiedział.
No.
Dzień dobry.
Op.
Ja uwielbiam mieć wszystko poukładane.
Widzę właśnie.
Jak nie ma porządku, to nie ma treningu.
Dlatego warto odwiedzić pokój Kuby i zobaczyć, jaki tam jest porządek.
Tak. Tak. Specjalnie to robię. Jak chcesz. Jeden. Tak, tak, mocno, brawo. I ustaw od razu do skitu. Tak jest. Dwa. Tak, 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 brawo. Super. Os- jeszcze dwa razy spróbuję. Raz. Hop. Raz. Hop. Brawo.
Kuba, chciałem cię zapytać o naszych, czekaj, uważaj, to będzie trudne słowo, rekonwalescentów, czyli o Mateusza Grzybka i Adama Radwańskiego, przede wszystkim jak przebiega ich powrót.
Bardzo ładnie, tak. No tak, przyjechaliśmy na zgrupowanie z trzema zawodnikami kontuzjowanymi. Marcel Reguła, Adam Radwański, Mateusz Grzybek. E, no i tak, jeżeli chodzi o Mateusza Grzybka, z nim najwięcej czasu aktualnie spędzam. Jesteśmy już w takiej fazie rehabilitacji, gdzie możemy wyjść na boisko i kontynuować tą pracę, którą zaczęliśmy już w Lubinie. Mateusz doznał ciężkiego urazu złamania kości strzałkowej na meczu derbowym ze Śląskiem Wrocław. To było złamanie z przemieszczeniem dwóch odłamów kostnych, więc potrzebny był zabieg operacyjny, który polegał na tym, aby ustabilizować dwa złamane fragmenty. Pozwoliło nam to dość szybko e, mobilizować staw skokowy, tak aby on nie był tak długo unieruchomiony jak w przypadku leczenia zachowawczego, gdzie założony byłby tylko opatrunek gipsowy albo e, but e, stabilizacyjny. Więc e, w pierwszej fazie po zabiegu musieliśmy zapewnić e, temu miejscu odpowiednie środowisko do wzrostu, do wzrostu kostnego. Trzeba było to unieruchomienie zastosować na okres około sześciu tygodni i później po zdjęciu tego buta mogliśmy się już bezpiecznie skupiać na tym, aby funkcja stawu skokowego u Mateusza była progresywnie aktywizowana. Zwalczanie takich skutków unieruchomienia polega na tym, aby odbudować siłę mięśniową i hipertrofię mięśniową kończyny dolnej, mięśni łydki, mięśni uda. Mm, więc w tej kolejnej fazie na tym się przede wszystkim skupialiśmy, na tym, aby zakres ruchu w stawie skokowym był pełny, nie ograniczał Mateusza w żadnym aspekcie. No i teraz tutaj na zgrupowaniu on, ktoś mógłby pomyśleć, że Nie wykorzysta w pełni tego zgrupowania. Natomiast naszym zadaniem jest to, aby utrzymać go w jak najlepszej formie. Mateusz ciężko trenuje, e, tak aby po powrocie do częściowego treningu z zespołem, do kolejnych etapów przygotowania i wprowadzenia go w obciążenia meczowe, był w pełni przygotowany. Dlatego dzisiaj jesteśmy na boisku, jest już końcowa faza e, obozu, no i już możemy sobie, że tak powiem, pozwolić na troszkę więcej, natomiast wszystko powinno się dalej odbywać pod okiem fizjoterapeuty, aby przekazać Mateusza do trenera przygotowania motorycznego, tak żeby już całkowicie był gotowy na dobrą tolerancję obciążeń meczowych. Potrzeba jeszcze troszkę czasu. Po obozie czekamy na wizytę u lekarza, który Mateusza operował i on wyrazi zgodę na dopuszczenie Mateusza do kolejnych etapów wprowadzania go do pełnych obciążeń treningowych już z zespołem. Na ten moment realizowaliśmy tylko jednostki indywidualne.
E, powiedz mi, bo widziałem, że jak przyjechaliśmy, Mateusz jeszcze trenował bez piłki, teraz już zaczął trenować z piłką przy nodze. E, czy to oznacza, że ten czas jego powrotu na boisko zbliża się coraz bardziej?
Tak, ja się domyślam, że kibice zniecierpliwieni są i czekają na jego powrót. Widzieliśmy jego, do, jego w dobrej dyspozycji w tej poprzedniej rundzie. Tak, myślę, że ten czas jest, na pewno jesteśmy bliżej niż dalej. Natomiast, tak jak mówię, elementy z piłką tutaj w tej części rehabilitacji są głównie dlatego, żeby utrzymać jego pozycję na jednej nodze, żeby zobaczyć, jak działa w warunkach zmęczenia, żeby ten staw był stabilny. I jesteśmy w stanie na bieżąco korygować pewne rzeczy. Trener przygotowania motorycznego będzie skupiał się na tym, żeby przesuwać granice wytrzymałości zawodnika, dociążać układ ruchu, a my jeszcze skupiamy się na tym, żeby jego stopa, jego kończyna, która była operowana, była w jak najlepszej formie i w, mogła znosić odpowiednio te obciążenia treningowe.
To jeszcze na koniec tak króciutko ci tylko zapytam o Marcela i o Adama. Jak z nimi wygląda sytuacja i kiedy można ich się spodziewać na boisku?
No tak, Adam Radwański jest w częściowym treningu z zespołem. On miał uraz stawu barkowo-obojczykowego, też przeszedł zabieg i to uszkodzenie zostało z, ustabilizowane za pomocą takiej płyty hakowej. To miało zapewnić odpowiedni wzrost dwóch więzadeł, które zostały uszkodzone w jego stawie ramiennym, więc on częściowy trening z zespołem jest w stanie wykonywać. Naprawdę zdecydowaną większość jest w stanie robić i ją wykonuje. Mamy też sesje indywidualne, na których skupiamy się nad tym, aby poprawić jego zakres ruchu i siłę kończyny górnej. Nie jest jeszcze w pełnym treningu, ponieważ nie wchodzi w gry kontaktowe, jest to jeszcze na tym etapie za duże ryzyko. Po powrocie będzie planowany zabieg wyciągnięcia płyty hakowej No i lekarze i my około czternastu dni wyznaczyliśmy na to, żeby mógł wyjść już z zespołem do pełnego treningu i przygotowywać się do udziału w kolejnych meczach. Natomiast Marcel, u niego doszło do uszkodzenia więzadła przyśrodkowego pobocznego stawu kolanowego. No, są to częste urazy w piłce nożnej. Natomiast również znajduje się w ostatnim etapie rehabilitacji, również pracujemy na boisku, wszystko pod kontrolą trenerów i fizjoterapeutów, więc on, jego też za niedługo zobaczymy na pewno.
Super, cieszę się bardzo, dziękuję Ci za ten jakże pełen i wspaniały raport medyczny.
Dziękuję bardzo. Na końcu lądowanie. O, ustawione. Wow, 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 wow. Okej, pięknie. Nagrałeś to?
Tak.
Dobrze. Na dwóch Tak jest, zaczynasz, hop, zostawiasz jedną nogę z tyłu, łączysz ruch i zatrzymujesz w tej pozycji. Noga wyleciała. Hop, hop, brawo. No i teraz tak, bo nie wiem, czy wiecie, ale Mati Grzybek pracował w okresie świąteczno-noworocznym z naszym fizjoterapeutą Kubą na siłowni. Rozpisał mu kapitalny plan. No i teraz chciałbym zaprezentować umiejętności. Na, na patyku jest sto czterdzieści. Śmiało. No i podejdź normalnie. Nie bój się. Okej. I góra. Dawaj, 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 dawaj Grzybo, dawaj, jedziesz. Mocno, mocno. Tak jest, tak jest.
Góra, góra, góra,
Mocno. Góra, góra, dawaj, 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 brawo. Top, dawaj, jeszcze siedem. Mocno. Top, co on robi, ty? A, góra, góra. Brawo, raz. Trzymaj mocno. Dwa, nie, nie, co oni robili na tej siłowni, patrz. Trzy. Góra. Dawaj, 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 góra, brawo, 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 brawo. A, brawo.
Ale poszedł!
Brawo, chłopie, to.
Człowiek.
To.
Tak się trenuje w Zagłębiu.
Tak się trenuje. Popatrz, zobacz, zobacz ile na miotle jest. Niemożliwe. Maszyna, potwór.
Niewiarygodne. Niewiarygodne, maszyna. Mati, e, chciałem się ciebie podpytać, jak z twojej perspektywy wygląda twoja rekonwalescencja, twoja rehabilitacja. Jak się czujesz przede wszystkim?
Z dnia na dzień coraz lepiej, aczkolwiek nie wiem, jaką wersję powiedział Kuba. <laughs> Nie, wydaje mi się, że wszystko zmierza w dobrym kierunku, że kwestia kilku tygodni powinienem już dołączyć normalnie do drużyny z pełnym Obciążenie dla
Widzę, że zacząłeś już powoli tutaj piłkę przy nodze prowadzić. Czy radość wróciła, uśmiech na twarz wrócił?
No na pewno, no bo gdzieś tam głównie jednostki były na siłowni, już yy, ksywa kwadratowy <laughs> delikatnie się przyjęła, więc yy, fajnie, jest radość, że można kopać tą piłkę.
Super, to życzę dużo zdrowia i mam nadzieję, że jak najszybciej cię zobaczymy na boisku.
Dzięki.
E, Urbi, twój pierwszy obóz z pierwszą drużyną, ale zanim o tym, to chciałem troszkę wrócić, żebyś się trochę przedstawił naszym kibicom, bo nasi kibice to ci nie mieli okazji poznać, bo w drugiej drużynie chyba też za dużo nie zagrałeś.
No tak. Tam pięć meczów.
Pięć meczów w drugiej drużynie, wcześniej w C L J C, a trafiłeś do nas skąd?
Z Raszyna.
Z Raszyna.
No, z czwartej ligi.
No to opowiadaj, jak wrażenia na obozie, jak, jak to się stało, że w ogóle tutaj trafiłeś z nami?
Nie no, no. No to już do trenerów bardziej pytanie. No, a na obozie, no bardzo fajnie, no, pogoda, warunki, no wszystko co potrzeba jest.
Jak tam starszyzna cię przyjęła? Słyszałem, że... Słyszałem historię, że zostałeś raz na minę wrzucony podczas gry w darta.
No przegrałem zakład, no i no musiałem, nie?
No i trzeba było. Trzeba było, okej.
No.
A jak tam chłopaki generalnie? Dogadujesz się?
Nie, no bardzo fajnie.
Fajnie?
No, bardzo.
Zadowolony? Powiedz mi, bo już zbliżamy się do końcówki obozu, czy udało ci się zrealizować wszystkie cele, które sobie założyłeś przed tym obozem?
Myślę, że w większości tak. No tam wiadomo, zawsze wszystko można lepiej, ale no, ja zadowolony jestem.
Zadowolony jesteś z tego, jak przepracowałeś.
Tak.
Super, to tego się, z tego się cieszę i życzę ci powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Arek, dzisiaj przed nami tradycyjny chrzest debiutantów na naszym obozie. Powiedz, co zostało dla nich przygotowane.
Na pewno jest kilka fajnych konkurencji dla nich i znajomość historii Zagłębia Lubin, także będzie wesoło i mam nadzieję, że wszyscy się będą dobrze bawić.
Słuchajcie panowie, jeszcze tak, zanim tutaj Arek przejmie cały prym, chcielibyśmy domknąć temat naszego quizu, naszego challenge'u, który był podczas trwania tego obozu. Na wstępie dziękujemy wam bardzo, że wszyscy wzięliście udział w, w tej zabawie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Eee, to tak, miejsce numer trzy, Mateusz Grzybek. Drugie miejsce Damian Dąbrowski. No i po kapitalnym występie zwycięzcą naszego tegorocznego quizu Krzysiek Kolanko. Wielkie Dobra, zapraszam jeszcze wszystkich.
Przemowa! Przemowa!
No to ja w takim razie przede wszystkim, przede wszystkim dziękuję moim konkurentom, z którymi grałem, bo to w sumie dzięki nim wygrałem.
Tio! Zapraszam Was wszystkich na chrzest oficjalny Zagłębia Lubin. Wszystkich nominowanych zapraszam do wyjścia i będą powoli wywoływani. Dzisiejszy, dzisiejszy chrzest będzie oceniany i najlepsza osoba będzie nagrodzona, najsłabsza także. Także zapraszam do jury pana trenera Wodarskiego, pana Karola Sitarskiego i kapitana zespołu Damiana Dąbrowskiego. Do jury, którzy będą wystawiać noty za występ, za performance.
Ty będziesz karczmy w przyszłości prowadził, co?
Wiesz, gdzie jesteś? Wiem. Gdzie? W dupie. W jakim grasz klubie? Zagłębie. K G H M Zagłębie Lubin. A co tam leży? Koszulka. I co z nią zrobiłeś? Nie podniosłem. I co to oznacza? Może jestem w dupie. Ze względu na te barwy.
Lej bok, bok lej.
To jest święto.
Uważam, że najlepszym zawodnikiem w drużynie jest Arek Woźniak.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Garnek! Brawo! Przepraszam, prezydium chciało.
Regan. Sorry.
W jakiej dziedzinie medycyny specjalizuje się nasz lekarz, pan Jacek Borowiec? A. Specjalista chorób wewnętrznych i gastrolog. Gastrolog. B. Ginekolog, C. Weterynarz. D. Doktor pediatra. Ostatnie było jakie? D. Ostatnie to D. Doktor pediatra? Na pewno? No, trzy. No tak. Tak? Tak. Nie. Zadam na jakim koronnym dystansie trener Leszek Dyja zdobył, uwaga, brązowy medal Mistrzostw Polski? Gdzie, panie trenerze? W Bydgoszczy, prawda? Na jakim koronnym dystansie? Popatrz na trenera, fizjologia, tak?
Mhm.
Budowa ciała.
No myślę, że to mogło być tysiąc metrów.
Tak. Garny! Jakie robisz ćwiczenia? Kto na płotkach tak robi? I głośno podaj też.
Będziesz miał trzy próby. Trzy próby.
No.
Pieniążka, widzisz pieniążka? Zaraz ci przykleję go do czoła i będziesz miał go strzepnąć, uderzając się w tył głowy.
Tylko nie, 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 nie pochylasz głowy.
Ja ci daj, ja ci daj, zamknij oczy.
Pierwsza próba! Mocno! Oficjalna! Od tyłu!
Przyklejony przecież czuję.
Nie, nie pochylasz głowy. Jest! Pierwsza próba! Brawo! Druga próba! Jedziesz, nie pochylasz, tak jest! Brawo! I trzecia próba! Szybciej to mocniej! Mocno, jedziesz! Mocno! Mocno! Dawaj go! Otwórz oczy! Dawaj, szybko masz go cały czas!
Zanim tutaj szanowny prowadzący podsumuje nam ładnie wszystko, chciałem w imieniu jury zabrać głos. Yy, myślę, że to takim miłym akcentem, bo nasza legenda, jak wiecie, co roku jest zawodnikiem okresu przygotowawczego. Myślę, że ciężko tego nie zauważyć. Yy, no i jury doceniło,
I oficjalne jeszcze wyniki. Najlepszym dzisiaj zawodnikiem był... Proszę powiedzieć.
jak z byka strzelił Adam Radwański.
Brawo! Karol, nagroda? Nagroda.
Adaś, dla Ciebie szalik naszego ukochanego klubu.
Dziękuję bardzo.